Siemaneczko, z tej strony Michał i w dzisiejszym odcinku nie będzie to taki typowy odcinek, ale to będzie odcinek, który nadchodząc jakiś pewny temu kres, to jest odcinek, który właśnie ma pokazać, że idziemy do przodu. Niestety po ostatnim odcinku z montażem chłodzenia, który no niestety zrobił konsekwencje, a przez to, że sobie powiedziałem, że nie odpuszczę sobie upgrade'u komputera wtedy, kiedy coś padnie, to nadszedł temu kres i właśnie zaraz bierzemy się za coś, czego byście się nie do końca spodziewali, no ale jednak zrobię to jak należy. Więc w dzisiejszym odcinku będzie to pokazany upgrade i różnica między 5800X a tamtym nowym procesorem. Więc zaczynamy tu pokazywać, co tu mam konkretnego. Lecimy. W dzisiejszym materiale właśnie wam pokażę tak samo, co to żem zakupił, jak i co tam się kryje i jakie to korzyści przyniesie. Więc zaczynamy od ramów. Tutaj mamy 32 giga ramów DDR5 2 razy po 16 giga Viper Gaming Venom. Taktowanie 6400 MHz z opóźnieniem 32, więc nawet patrząc po cenie, jak i opóźnieniu, to jest naprawdę ok, bo widziałem to na necie, że no nieciekawie to wyglądało. A tutaj sobie no spokojnie dorwę co i jak. Kolejnym uczestnikiem przy upgrade'zie będzie właśnie Ryzen 7 7700X. Procesor kupiony nawet tanio. Co mogę rzec? Nie ma chłodzenia. W sumie mi nie jest już potrzebne, że jakieś chłodzenie, bez przesady. No i co? Zaplombowany nowy, na gwarancji, wszystko jest na cacy. To patrząc po wydajności będzie no dość ciekawie. No i finalistą całego zamieszania jest tu ASRocka. Przez to, że zaufałem firmie, bo mają po pierwsze wiarygodne podzespoły spasowane, a po drugie długo wytrwał, bo ten ASRock ma już blisko 3 lata. No i było wiele razy coś wyjmowane, więc wytrzymał najgorsze procedury. No ale dobra, tutaj mamy B650 Lightning PG ASRoczka z dobrą sekcją zasilania. Więc no nieciekawie było. Więc tak, to już wszystko opowiedziałem, co konkretnie kupiłem. Mniej więcej. O budżet lepiej się nie pytajcie, bo to jest mój biznes. Bo tamte części pójdą na sprzedaż, więc nawet nie zauważycie, a już się sprzedadzą, więc z tym się trzeba liczyć. No i co?
Czas się brać za zmiany. Wyjmować jedno, montować drugie, trzecie i tak po kolei. Więc lecę, lecę, lecę. Ja to po prostu już sobie pakietowo złożę tamto, a pokażę, co jest i jak ze wszystkim spasowane. Więc lecimy dalej. Ze względu na to, że mój komputer, wolę sobie na spokojnie to zrobić, zajmę się płytą. W płycie i wszystkich tych bajerach są swoje plusy i minusy. Tutaj mamy oczywiście co? Instrukcję obsługi, nie wiem, co jest konkretnie, bo nie patrzyłem. Tutaj tak. Są tutaj raz, dwa, trzy śrubki na M2. Dwa razy SATA 3, to jest w sumie standard. Instrukcja demontażu z tego zabezpieczającego gniazda. Aha, czyli montaż procesor, zamknąć i się odbije. A, to takiej zasadzie. No i instrukcja. Czego nie ma? Zauważyłem, że płyty nie ma. To coś chyba nowego. Ale spokojnie. O to się człowiek najbardziej nie martwi. Najbardziej się martwi o wszystkie możliwości na później. To jest najgorsze. Jak nie wypali, to dopiero je będą. Tak, jeszcze tu mamy płytę główną. Sroka. Tak się mniej więcej prezentuje. To takie coś, tyle portów ma. I co mnie zaskoczyło, to to, że dodatkowe zabezpieczenie płyty dali. Nie wiem, z jakiej to racji, ale spoko. To ma 3 razy M2. Wiadomo, socket, 4 sloty na T. Raz, dwa, trzy, jedno Wi-Fi. BIOS baterii jest w łatwym miejscu umieszczony, więc jestem tu nawet zainteresowany. No i w ogóle tutaj ma właśnie miejsce na Wi-Fi, HDMI, portów ma ze 11 plus USB typu C. BIOS flashbacka ma, więc mogę zaktualizować BIOSa bez uruchamiania kompa. 16 pinów na procesor. No i faza zasilająca 16 lub 17 faz, więc no płyta jest, jak można stwierdzić, z wyższej półeczki. Mam nadzieję, że ona będzie się dobrze sprawować. Mam na nią 2 lata gwarancji. No i takie tam ma RGB, ARGB. No to w sumie co w standardzie. No więc tutaj na spokojnie. BIOSa ma 1.28, ale przygotowałem sobie pendrive'a i pokażę, jak działa ten flashback na nowszego BIOSa. Ze względu na to, że mogą występować jakieś objawy, więc sobie oszczędzę kłopotów i sobie ogarnę to na spokojnie. Teraz tak.
Sobie ogarnę to jak trzeba. No i tak dalej. Tutaj mamy Ryzena 7. Tutaj takie coś dali. O. AM5, coś tam, coś tam. Aha. Red Team, co to jest? Konwersacja? No ale nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Ciekawe, co zatrzymam. To tak mniej więcej wygląda procesor, ty, ale on naprawdę szczerze wygląda ciekawie, bo pierwszy raz mam takiego Ryzena w ręce. I w ogóle mnie to ciekawi. Teraz tak. Z czego jestem zadowolony z AM5, to to, że socket ma swój, a nie kombinowany. Wszystkie piny są prościutkie. Nie wydaje mi się to być kłopotem. No. Fajnie wygląda. A w dotyku jeszcze jak? Tak to wygląda. IHS ma gruby na podstawie jakiegoś starego Intela, ale nie wnikajcie, bo ja wiem, jakie miałem to przeżycia swoje. Widzę gorącym klejem to uwalone. No i co? Nie wiem, po co zrobić te takie wycięcia, ale nie wnikam. Teraz tak. Procesor ma być idealnie rozmieszczony, więc to zrobimy. Voila! Procesor już założony. Naklejeczkę sobie przykleję. Może później w sumie to zrobię. Teraz tak, to wraca z powrotem. Teraz ramuśki. Solidnie, to dużo. Takie bydlaki. <laughs> Ale jajca. To są takie już ramy konkretniejsze, nie? No i voilà, mamy założony zestaw. Zostało tylko po prostu go przenieść i odpalamy. Mój drogi widzu, jeśli Ci się film spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i boską subskrypcję bądź obserwację. Dzięki i miłego oglądania.
No, wszystko podpięte, sprawdzamy. To się rebootuje.
Nie wszystko świeci, widzę. Więc będzie trzeba to sprawdzić. Skoczyło. Się wentylatory uspokajają. A zobaczymy, który odpowiada. Jest. Voila. Za pierwszym razem. No, no. Ciekawe, czy to jest ten BIOS, który się zaktualizował, czy... No i voila. Mamy. BIOS się nie zaktualizował, a szkoda. Dobra, biorę się za podstawy. Zaraz wracam. Poprawki kosmetyczne powinno zadziałać. No i działa. Booting. Trochę trwający, bo jeszcze aktualizacji się nie doczekał. No i startuje sprzęt. Jest bardzo dobrze, dobrze, bardzo dobrze jest. Chodzi jak ta lala, zobaczymy po pełnej konfiguracji, jak to będzie hulać. Dobra, się biorę za konfigurację całego sprzętu i zaraz do Was wracam w zakończeniu materiału.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
No i powracam do Was już w kwestii dźwiękowej, bo kamerkowo to mi się tak bardzo nie ma za bardzo kiedy. I przechodzimy do podsumowania. Różnica między tym Ryzenem 5800X a 7700X wydajności jest tak. Test jednordzeniowy pokazało, że to jakoś przewaga jakoś 12% na jednordzeniowym, a w wielordzeniowym około 20%, więc to będzie odczuwalne i jeszcze zresztą, bo są jeszcze ramy DDR5, które pokazują jakby swoją jakby moc. Co do temperatur, no jest dylemat, bo ten Ryzen, co mam, 7700X, jest no, niezłym grzejnikiem i musiałem użyć takiego profilu, który zoptymalizuje mu pracę pod temperaturę i napięcie, żeby współpracowało. Na aktualny moment zastosowałem profil PBO i 65 stopni przy oszczędzaniu energii minus 20 mV, ale jednak sobie zrobiłem taki kosztorys i wybór, czy to ma sens, i jednak ma sens, bo choć, że to oszczędza, nie grzeje już tak, jak na fabrycznym, a można nawet zyskać trochę więcej wydajności. A no wiadomo, w przeciwieństwie do 5800X, no to temperatura no to okolice 90 stopni, co między tym a tamtym to jest niewielka różnica, bo bez tego ograniczenia to jest różnica tam może 3-4 stopni, więc no jest tak no ciekawie. <laughs> No to więc to zostaje to na tyle i co do jeszcze gry Red Dead Redemption 2, Różnica z FPS-ami to okolice 70 do prawie 100, więc można tu odczuwać sporą przewagę. To zależy, mi się wydaje, też od testów i przez to, że Dual Channel niestety na tamtym zestawie no, nie współpracował jak należy i mi się wydaje, że to też spowodowało spadek wydajności. No ale nic poza tym, procesor godny zaufania i polecenia. No, więc dzięki za oglądanie. Jeśli Ci się film spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i jakiś dobry komentarz. Trzymajcie się i na razie.